Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dante the Player. Zapraszam do kolejnego odcinka z cyklu Lucius. Jak widzicie, jestem w ogrodzie. Razem ze mną siedzi matka Nancy. Zobaczmy. Mapa coś pokaże. Mapa nic nie pokazuje, a poradnik... Notatnik. Mój tak zwany ojciec zbliża się do mnie, pokłócili się z matką. Teraz ona siedzi w ogrodzie, a on szuka dowodów przeciwko mnie. Przykro mi, mamo, nadszedł twój czas. O. Okej.
Avignon, everyone died, they all died.
Coś się pojawiło. W tamtej szopie jest dużo przydatnych rzeczy. Światła nie działają i zdaje się, że do szopy nie dochodzi prąd. Muszę to naprawić. Hmm.
Avignon, everyone died, they all died.
Matce już do końca odbiło. Gdzie ja mam teraz pobiec? Hmm.
Cela Pont Avignon, everyone died, they all died.
Tutaj spróbowałem. Chwileczkę, bo chodzi o... W tamtej szopie światła nie działają. Jakieś narzędzie może. Może to będzie... Gdzieś tutaj może coś było przydatnego. Nie. Tutaj, a może tutaj? Ha! Nawet jeszcze jego ciała nie wzięli. Tutaj nie będzie nic ciekawego. A tutaj też nic nie ma. Widzicie? Co to jest? Bezpiecznik. Gdzie ja mam to dać? Tutaj? O. Uda mi się włożyć bezpiecznik. W szopie powinno być zasilanie. Założę się, czy uda mi się teraz uruchomić jakieś tam maszyny. O. Pewnie chodzi o tą sprężarkę powietrza.
Sur le pont Avignon, Everyone died, they all died.
Muszę się schować. Pistolet ma gwoździ bez gwoździ. Ja to już we wcześniejszym odcinku połączyłem na chwileczkę. Ja cały czas nie wiem, gdzie są gwoździe. Tam na górze nie. Gdzie tutaj mogą być gwoździe? Co to? Gwoździe do pistoletu. Połączono. O! Co ja mam teraz zrobić? Jakbym spróbował. Gdzie ja mam to położyć?
Everyone died, they all died.
Schowałem. Nie zauważyła mnie.
Avignon, everyone died, they all died.
O, tutaj widzicie?
Avignon, everyone died,
Nie patrz się na mnie, matka.
died.
Okej, położyłem.
Avignon, everyone died,
Aktualizacja. Czas znaleźć ciało to słabi jego umysł. Dostałem tylko jedną szansę, gdy on będzie w stanie przeciwstawić się moim mocom. Czas użyć kreatywności. No, idzie tu. Zobaczymy, co on zrobi.
Just look at all this stuff. Books about... Oh.
A, aha. Koniec gry. Okej, mam już naładowany pistolet na gwoździe. Mam nadzieję, że tym razem już mi się uda.
Everyone died, they all died.
Dobra. Muszę to szybko zrobić. Jest. Udało się.
What have I done? No. No, this can't be! I swear, it wasn't me! It was the boy! He's the Antichrist!
We saw the whole thing. It's over now. You're under arrest.
Get your hands off me!
Stay with the kid. I'll go after him.
I'll call for backup.
He eluded us, somehow, until we finally caught him in the act. All the signs of his deteriorating mental state had been there all along. I remember watching him pull the trigger on that nail gun. It felt like time was slowing down as the nail went through her skull, ripping pieces of her brain with it onto the lawn. Her body fell to the ground like a lifeless rag doll, and all the questions, the mysteries, the suspicions were put to rest. Charles Wagner killed her right in front of our eyes, and when we tried to apprehend him, he managed to escape. I told the deputy to take care of the kid, who witnessed the whole horrible event, and I went after the perpetrator. I was in close pursuit when I lost control of the car and crashed into a ditch. I tried to notify the deputy. There was a chance Wagner would double back to the mansion, but there was no answer. When I finally arrived, the worst had already happened.
All units secure the perimeter. We have a suspect in flight, Charles Wagner, Caucasian, early forties. Proceed with caution, suspect may be armed and dangerous. Yeah, that Charles Wagner. Try to get a child psychologist in here, too. We got a kid here who's just seen some pretty serious stuff. Okay, son. There's nothing to be afraid of anymore. Just try to relax if you can.
Aha, czyli nawet nie mogę się ruszyć teraz. Czekaj, jakieś statuetki tutaj widzę.
What the hell?
Dobra, nie mogę zrzucić tego tutaj.
What was that?
Ha. Coś tam... O! Coś z tym wiatrakiem.
What the?
Wow. Koniec nadciąga. A, czyli mam tak jakby do wyboru dwie rzeczy. Nancy, teraz ciało. Teraz. Nie wydaje się być nazbyt bystry, detektyw wyszedł w pogoń za moim ojcem. Teraz mam możliwość pozbyć się tego gościa. On myśli, że jestem tylko niewinnym chłopcem. Zastanawiam się, czy nie mógłbym go trochę wystraszyć. Wydaje się być bardzo nerwowy. Krzyże na ścianie wpływają jednak na moje moce.
Może mógłbym wykorzystać jego nerwy na swoją korzyść. Krzyże zostały zniszczone. Czuję, że moje moce szybko wracają do normy. Nadszedł czas, by znów użyć kreatywności. Wentylator wiruje jak szalony. Okej, czyli... Hmm. Które mam wybrać? Dobra, wezmę ogień.
Leave, you unholy spirit! I command you to leave this child alone!
No. Zgaduję, że mam teraz walczyć z nimi. Aj!
The power of Christ compels you.
In the name of Jesus Christ, I command you!
Czekaj! Lucius... Nie.
The power of Christ compels you.
Leave, you unholy spirit! I command you to leave this child alone!
Zabili mnie. O nie. Tak łatwo już się nie dam teraz. Gdzie oni są?
In the name of Jesus Christ, I command you!
Czemu nie mogę użyć tego?
The power of...
Chyba muszę uciekać.
Leave, you unholy spirit!
Gdzie on jest? Dobra.
The power of Christ compels you.
Uciekaj! Jednego załatwiłem. Drugiego też.
Jeszcze ojciec został. Gdzie on jest?
Return to the fires of hell! The power of Christ compels you! I fear you not!
On, on gaśnicą mnie załatwia chyba.
Return to the fires of hell! The power of Christ compels you! Fear you not!
O nie. Znowu mnie zabili.
Return to the fires of hell! The power of Christ compels you!
Ej!
I fear you not!
No dobra, spróbuję jeszcze raz tą ognistą kulą.
Return to the fires of hell!
To na niego nie działa.
Power of Christ compels you! I fear you not!
On się...
Return to the fire.
Ej, raz mnie trafi, już jest koniec gry.
Hell! The power of Christ compels you!
Może... Może coś innego muszę tam zrobić. Tam coś tam było... O, a to...
Return to the fire.
Aha.
Hell! The power of Christ compels you!
Czyli muszę coś z tą kolumną zrobić. Tylko muszę najpierw mu uciec. Ha. Dobra, wiem już co. Wiem już jak.
Return to the fire.
Ej.
Hell!
No dobra, nie zdążyłem <laughs> nawet.
The power of Christ compels you!
Nie no, ciężki, ciężki ten finał jest z ojcem.
Co? No, nic nie mogę z tym zrobić. Gdzie mam uciec? Co innego mogę...
Return to the fire.
Co innego mogę zrobić?
Out! The power of Christ compels you!
Eee, hmm. Coś z tą kolumną muszę... O!
Return to the fires of hell!
Ale...
The power of Christ compels.
No dobra. Jeszcze raz spróbuj. <laughs> Nie no, finał, finał epicki <laughs> zrobili.
Return to the fire.
Ej, on mnie zablokował, nawet nie mogłem przebiec.
Out! The power of Christ compels you!
To nie fair. On mnie zablokował chamsko.
Return to the fires of hell! The power of Christ compels you! I fear you not! Return to the fires of hell!
No i...
The power of Christ.
Hmm. W końcu mi się uda. Mam, mam pomysł chyba. O, o.
Return to the fires of hell!
Ale... No, chodź, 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 chodź. No chodź bliżej.
Power of Christ compels you!
Teraz mi się uda. Powinno się udać.
I fear you not!
Ej, no!
Return to the fire.
A! Nie miałem włączonej telekinezy.
Out! The power of Christ compels you!
<laughs> Okej, telekineza włączona. Znowu spróbuję przebiec koło ojca.
Return to the fires of hell!
Ej, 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 odejdź. Troszkę dalej ode mnie.
Of Christ compels you!
Dobra, teraz powinno się udać.
I fear you not!
To się udało. Osiągnięcie Son of the Devil. I w ten oto sposób dotarliśmy do końca Luciusa. Nakręciłem jeszcze sporo odcinków i zauważyłem, że to było tylko pierwsze zakończenie. W kolejnym odcinku zamieszczę, wrzucę pomontowane filmiki z alternatywnego zakończenia, zakończenia Luciusa. Tamte, tamte walki będą, zapewniam, że będą znacznie ciekawsze. Chciałem zrobić jeden odcinek, ale uznałem, że to byłoby stanowczo zbyt długie, więc podzieliłem na dwie części. Dzięki za oglądanie i zapraszam do nowe, kolejnego filmiku. Dzięki, mówi dla Was Dante the Player. Cześć!